Jak widać, dzisiaj będzie o hasłach i wyciekach. I zaczniemy od sytuacji w mediach, dlatego że naruszenia ochrony danych spowszedniały najwyraźniej, jeśli przynajmniej za miernik popularności przyjąć ich widoczność w mediach. No po prostu być może stały się mniej intrygujące, nudne albo się nie klikają. No ale patrząc na dane o incydentach w tym roku, no to widzimy, że ten rok jest już rekordowy, dlatego że już we wrześniu przebiliśmy poziomy z roku 2020. A na przykład jeżeli spojrzymy na te głównonurtowe media, no to w tym roku przebiły się chyba tylko dwie rzeczy, czyli ta duża mega paczka danych skrapowanych z Facebooka, głównie dlatego, że to był Facebook, bo tam też nie było tak specjalnie nic nowego, no i to feralne 125 gigabajtów danych z Twitcha, ale to też głównie za sprawą ujawnienia zarobków celebrytów związanych z tą platformą, bo to kwoty się zrobiły się spore i to raczej trafiło w stronę pudelka niż portali technicznych. No ale tak przyzwyczajenie opinii publicznej i mediów to jest jedno, a szacowanie zagrożenia to jest drugie. No i tutaj właśnie trzeba zauważyć, że w przypadku wycieków istotnie przesunęły się akcenty, bo do tej pory najbardziej takim widocznym zestawem problemów związanych z tymi wyciekami no to był spam. To nawet jeżeli ktoś wejdzie sobie na taki portal Have I Been Pwned, no to tam część wycieków jest oznaczona, że to są po prostu listy, z których korzystają spamerzy i jeżeli ktoś się tam znajduje, to może się domyślić, skąd na przykład ma taki tłok w skrzynce w folderze spam. Drugą rzeczą to był phishing, no i przejmowanie kont, no ale to głównie dotyczyło jednak takich sytuacji, że ktoś nie dbał o tą cyfrową higienę i po prostu używał jednego loginu, jednego hasła praktycznie wszędzie, co było wygodne, ale to ma swoje ograniczenia i to jeszcze 15 lat temu. Ale dzięki temu, że akurat akcja marketingowa producentów, menedżerów haseł była dość agresywna, no i tego typu rozwiązania zostały praktycznie darmowo wbudowane w każdą popularniejszą przeglądarkę, no to tak ludzie poczuli się bezpiecznie, co nie oznacza oczywiście, że mam wycieki z głowy, tylko że zmiany po prostu idą w trochę inną stronę, bo należy pamiętać, że te adresy, które używamy, no to bardzo często używamy jednego adresu prywatnie do wszystkiego. Ten adres wykorzystujemy od nieraz 10, nieraz 15 lat. No i wokół tego adresu zaczyna obrastać nam bardzo dużo tych wycieków. No tak jak spojrzymy na tę listę, no to tam się wydaje, że z tego wycieku to tylko poszło Poszedł e-mail, poszło hasło, poszła aktywność na stronie, to nie musimy się przejmować. To jest pierwszy, drugi, trzeci wyciek. Tak naprawdę jak się spojrzy na rekordzistów, to niektóre adresy mailowe mają, znaczy są odnotowane w ponad 100 wyciekach, a ciężko znaleźć mail, który był używany przez ponad 10 lat, który nie byłby przynajmniej w kilkunastu. No jak zobaczymy i zaczniemy sobie układać te puzzle, tutaj wyrysowaliśmy sobie taki pseudodiagram Venna, szukając części wspólnych, no to się okazuje, że na tym jednym mailu możemy znaleźć całkiem wiele danych podwieszonych po prostu. No tutaj widzimy na przykład w tym czerwonym okręgu, że tutaj mamy <clears throat> jeden e-mail, ale do tego e-maila kompletując dane z różnych wycieków, nieraz oddalonych bardzo, bardzo daleko, jeżeli chodzi o czas, bo to może być nawet 5, nawet 7 lat, no to widzimy, że mamy imię i nazwisko, w jednym mamy na przykład miasto, mamy adres IP, mamy numer telefonu. Często ten numer telefonu można powiązać z naszymi innymi kontami. Znaczy użyliśmy innego adresu e-mail, więc niby jesteśmy bezpieczni, no ale jednak ten numer telefonu został powiązany, no bo zazwyczaj prywatny numer telefonu ma się tylko jeden. No i możemy sobie budować kolejne drzewko. Jeszcze gorzej to wygląda, jeśli przejdziemy do metadanych dotyczących do tych wycieków. Dlatego, że tutaj możemy właściwie odtworzyć całą naszą cyfrową historię w sieci. Po pierwsze, tutaj akurat widzimy rozpisanie tych wycieków trzech przykładowych w linii czasu. No i mamy taką sytuację, że wiemy, że jeżeli ten sam adres pojawił się w tych trzech wyciekach, no to przynajmniej on musiał być utworzony, ten adres, przed październikiem 2013 roku. Jeśli patrzymy na ten ostatni wyciek, to to jest dość świeży startup, który owszem wystartował w 2013, ale popularny zrobił się później, więc no już widzimy, że ta linia czasu, w której ten jeden adres był wykorzystywany, jest bardzo szeroka. To nie tylko też się tutaj w tej materii to tak rozgranicza, bo można też spojrzeć na inne dane i tutaj możemy odnotować, że na przykład jakie mamy hobby, czyli w jakich sklepach kupujemy, bo na przykład część sprzętu specjalistycznego jest kupowana w sklepach, które mają własne systemy sprzedaży, my się tam zarejestrowaliśmy, to wyciekło, no i na przykład ktoś wie, że mamy hobby alpinistyczne albo lubimy sprzęt fotograficzny, wie, w jakie gry gramy, wie na przykład, co lubimy robić, czy gdzie trzymamy zdjęcia. Tutaj jest, znaczy te przykłady wcześniejsze, one były specjalnie uproszczone, żeby wykazać problem, znaczy pokazać problem, a tutaj mamy przykład prawdziwy, znaczy danych związanych z prawdziwym mailem, który był używany rzeczywiście od długiego czasu. I jak widzimy, tutaj ta lista jest szeroka i znajdujemy tam też ciekawe rzeczy, do których można się odwołać, dlatego że owszem, część danych, jak widzieliśmy dwa slajdy temu, jest w tych wyciekach, ale na przykład mamy taki serwis jak Last.fm i jeżeli ktoś rzeczywiście, to jest serwis społecznościowy związany z muzyką i tam można było podłączyć pod nasz odtwarzacz, można podłączyć pod Spotify taką wtyczkę, która po prostu na bieżąco przerzuca na tą stronę informacje o tym, jakiej muzyki słuchamy. Więc to już można na przykład ustalić, jeśli ktoś rzeczywiście nie ustalił żadnych ustawień prywatności, to można ustalić, jak wygląda nasz tryb dnia. Tutaj jak dalej widzimy, to ktoś jest zainteresowany grafiką, bo to ma z Adobe, ma różnego rodzaju inne serwisy, więc tutaj widzimy mail.ru, więc możemy domyśleć się, że przynajmniej częściowo zna rosyjski i tak dalej. Znaczy chodzi o to, że przy tych starszych mailach i przy osobach, które rzeczywiście używają tego maila przez długi czas, ten ślad cyfrowy, który pozostaje po nas, jest dużo szerszy niż ten, który zostawiamy nawet w społecznościówkach. Przy czym, o ile w społecznościówkach możemy skasować konto, możemy ograniczyć widoczność, możemy w jakiś sposób...
Marcinie, przepraszam, przepraszam.
Już koniec, dobra.
Nie, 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 prezentacja się nie załadowała, już nie chciałam ci przerywać, ale teraz to jest dość istotne, żeby ona była, więc jakbyś mógł ją szybciutko wrzucić i pokażemy naszym widzom. Czas to się nas co prawda goni, ale myślę, że nasi kolejni goście wybaczą mi, jak przedłużymy o dwie minutki.
Więc tutaj właśnie mamy ten przykład tego.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Poszło?
O. Ha, mamy, to ja znikam i mam nadzieję, że już wszyscy widzą.
Ach, trzeba było przejrzeć wcześniej, to byśmy puścili wcześniej, dlatego że zaczniemy od tego screenu właśnie z układaniem puzli z wycieków. I tutaj właśnie widzimy, że wokół jednego adresu e-mail ile rzeczy możemy zdobyć, czyli możemy zdobyć miasto, możemy zdobyć adres IP, który też doprowadzi nas do jakiegoś regionu geograficznego, numer telefonu, aktywność na stronie, adres, linki do profili w portalach społecznościowych, imię i nazwisko. Potem ten numer telefonu czasami może nawet z innymi naszymi kontami się skojarzyć, dlatego że zazwyczaj używamy jednego numeru prywatnego. A tutaj mamy sytuację właśnie, kiedy widzimy, że możemy ustalić, jak długo ten adres w ogóle w sieci funkcjonuje. No a tutaj mamy zrzut, znaczy to jest zrzut rzeczywiście z serwisu Have I Been Pwned i to jest jeden z adresów e-mail rzeczywiście realnie istniejący, z realnymi wyciekami do niego dowiązanymi. I jak właśnie tutaj widzimy, to mamy serwisy społecznościowe, mamy rzeczy związane z pracą, mamy tutaj właśnie jakąś grę online, mamy też takie dość rzeczywiście stare rzeczy, czyli taki, tutaj nie wiem, czy ktoś zwrócił właśnie uwagę, Forum IP Mart to było bardzo stare forum, które już obecnie nie istnieje i tam głównie znajdowało się krakowane oprogramowanie na Windows Mobile, ale to ten dawny, ten CE, to tak sprzed 20 lat i system Symbian Nokii. Tutaj też właśnie widzimy, że ktoś jest zainteresowany sportem, bo MyFitnessPal. Co jeszcze widzimy, że prawdopodobnie też miał bloga na WordPressie, bo jest zarejestrowany w Gravatarze albo komentował na WordPressie. No, lubi koszulki, bo jest Teespring. No i rzeczywiście to jest jakaś poważna osoba, bo się aż dwa razy pojawia w wyciekach z LinkedIna. Więc już kończąc, bo widzę, że czas bardzo nas <laughs> goni i ucieka, to w tej chwili po prostu trudno jest coś zrobić, dlatego że jak mówię, te dane istnieją na wolności, my z nimi nie jesteśmy w stanie nic zrobić, nie jesteśmy w stanie tego kontrolować, bo one gdzieś tam w tym darknecie istnieją na tych forach, gdzie rzeczywiście ludzie stworzyli model biznesowy z dzielenia się, ze sprzedawania nawet całych list gotowych do spamowania czy do fiszowania. Więc tutaj nie jesteśmy w stanie z tym nic zrobić, dlatego że prawdopodobnie Urząd Ochrony Danych Osobowych jakoś specjalnie tych grup nie przeraża, o ile w ogóle by był w stanie do nich trafić. Więc tutaj właściwie należy pamiętać, że w tej chwili wszystko, co robimy, może zostawić, jeżeli wycieknie, może zostawić też ślad. Też nie wiemy po ostatniej dziurze w jednej z bibliotek javowych do logowania, jaki będzie uzysk, bo zazwyczaj ten poślizg pomiędzy <clears throat> uzyskaniem, znaczy pomiędzy włamaniem i wyciągnięciem tych danych, a ich publikacją jest spory, więc w tym okresie przedświątecznym, kiedy rzeczywiście robimy zakupy i logujemy się, znaczy i zakładamy konta w różnych serwisach, często w sklepach, po prostu należy pamiętać, że przynajmniej dobrym pomysłem jest posiadanie kilku adresów mail, które nie są ze sobą związane, tak żeby przynajmniej ten cyfrowy ślad trochę zamaskować, choć tak naprawdę jak to zrobić, jak wygląda to od strony narzędziowej, jeżeli prowadzimy rekonesans, czy badamy kwestię tych wycieków, no jak to wygląda, to trochę może na inną okazję, bo to rzeczywiście trzeba było sporo powiedzieć i o miejscach, skąd te dane pochodzą, gdzie one są, gdzie można je podejrzeć i jak je wykorzystać. No, obawiam się, że <laughs> przekroczyłem mój czas dość znacznie, więc jeżeli są jakieś pytania, to bardzo, bardzo chętnie odpowiem.
Nie wiem, czekamy, bo mamy 10 sekund opóźnienia.
Tak jest.
Tak, to jest kolejna niespodzianka. Ty masz słuchawki, my mamy rogi i uszy.
Tak.
A no tak. Nie jestem
I
Każdy ma coś swojego.
przygotowany na święta jeszcze.
pojawiło się pytanie, więc od razu włączam.
No, jest tak.
Jeżeli rzeczywiście w tym serwisie udostępniamy tylko dane i tam jest rzeczywiście tylko wymagany adres i mail, znaczy mail i hasło, no to rzeczywiście to ujdzie. No ale zazwyczaj tam dochodzą inne dodatkowe niespodzianki, czyli na przykład jest drugi mail, który pozwala uzyskać konto, albo jest numer telefonu, który pozwala uzyskać SMS do uwierzytelniania dwuskładnikowego. No, to trzeba po prostu uważać, szczególnie w sklepach, gdzie mamy jednak logistykę i są te dodatkowe dane, które wymagane są przez te systemy zarządzania klientami, no to tak jakoś zawsze się coś znajdzie, więc to tylko tak to będzie działało, ale w bardzo szczególnych przypadkach. Dlatego właśnie na przykład dobrym rozwiązaniem jest tam, gdzie jest to tylko możliwe, dodawanie klucza sprzętowego, dlatego że w przeciwieństwie do numeru telefonu nie bardzo jest możliwość zidentyfikowania nas później przy akurat użyciu tej formy uwierzytelnienia.
Okej, mamy kolejne pytanie. Myślę, że już bardziej szczegółowe.
No przede wszystkim Have I Been Pwned to jest darmowy serwis założony w 2013 roku, bardzo popularny. To jest też taka ciekawostka, że on udostępnia API i rzeczywiście część na przykład chmur korzysta z tego i grozi użytkownikom, jeśli używają hasła, które zostało wykorzystane. Ale jeszcze są takie inne serwisy, jak na przykład The Hashed czy Intelligence X. Znaczy tych akurat nie polecam z trochę innych względów, ale tak, te usługi są dość popularne w mniej i bardzo, znaczy mniej i bardziej legalnych formach. Znaczy jeżeli chodzi o taką usługę, do której nie mamy żadnych wątpliwości, to jednak zdecydowanie Have I Been Pwned.
Okej. I zrobiło się gorąco, bo Andy też ma pytanie.
Mamy kolejne takie.
Tak, Have I Been Pwned oferuje obecnie taką usługę. Znaczy możemy nawet wejść i udostępnić ekran w tej chwili. Tak, to jest ten serwis rzeczywiście email or phone i możemy rzeczywiście sprawdzić, czy rzeczywiście, jakie są zapisy dostępne. To rzeczywiście jest jeden z największych serwisów i chyba najlepiej zaopatrzony, jeśli chodzi o informacje dotyczące bieżących wycieków.